Witam wszystkich, siemano. Siemano. Siemano, siemano. Dzisiaj Dubaj do Pakistanu. Sorry. Witam, witam wszystkich, siemano. Mm. Mam nadzieję, że nie będzie dzisiaj wywalało streama. Chwilę. Beyonda sobie odpalę. Dobra. Eee, dobra. Mm. Alternate. Jaki to jest alternate? O P P S. Witam Ksawery, siemano. Witam, witam serdecznie. Jezus, jaki ja wysoki cost index ustawiłem. Strasznie wysoki. Dobra. No nie ga... Kurna, sorry. Czemu ja zawsze mam problem z Beyondem? Za każdym razem. Kurna. To jest ciekawe.
Beyond A T C connected.
Oho, chyba działa. Dobra.
Mm. No to czekaj, muszę poczekać na Beyonda, aż się odpali. Ja może dzisiaj do Rovaniemi polecę. No to spoko. To spoko. Z, z Warszawy? Czy skąd polecisz sobie? Z Krakowa. No to fajnie, fajnie. Co mi tak długo ładuje tego Beyonda? O co chodzi? Kurde. Szybko. Szybko, cholipko, cholipko. Czekaj, trzy trzy zero to będzie pas który? trzydzieści L albo R, co nie? To którego bieremy? Tego może. A jaki mam ustawiony pas w SimBriefie? trzydzieści L. O matko święta. trzydzieści L. Dam cztery F. Takiego jak jest F-plan. Jezus, no nie! Chłopie, wylałem sok. Jestem głupi. Czekajcie chwilę, bo wylałem sok. Chwilę. Zaraz wracam. Wylałem sok. Ja pierdzielę. Dobra, kurna. Pełno soku na ziemi.
Ja pierdzielę, nawet na biurku jest sok. Wszystko się klei. Boże. Kochany. Jestem. Dobra, matko kochana, tego się nie spodziewałem. O matko, dobra. E, Dubai Delivery, hello. E, Wizz Air nine eight e, Kilo Zulu, request I F R flight clearance to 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 e, Islamabad. Cholera. Boże, wszystko jest uklejone. <laughs> Co ja zrobiłem?
Wizz Air nine eight Kilo Zulu, Dubai delivery, expect runway three zero right, I zero one Foxtrot departure.
Ja pierdylam.
Squawk five three three three.
Ra expect runway uh, for three zero right, uh, Ivur uh, one Foxtrot departure, squawk five three three three, uh, Wizz Air nine eight uh, Kilo Zulu. Dobra, cholera, co ja zrobiłem? Wszystko się teraz klei.
Wizz Air nine eight Kilo Zulu, read back correct. Contact ground one two one decimal six five when ready for push or start.
Ajajaj. Uh, contact one two one decimal uh, six five when ready for push or start, Wizz Air nine eight uh, Kilo Zulu. O Matko święta, droga moja, kochana. Ja jestem po prostu wyjątkowy. I to nie w pozytywny sposób. Kalm jeden A. Stój. Jaki pas? Siema, Kuba. Chyba cały sok wylałem.
Dobra, panie, za ponad godzinę będę jechał do Biedronki na zakupy. No i spoko. Ty, co się stało? Kurwa, coś źle mi pokazuje. O, teraz. Czemu teraz? Ja P D. Zesram się. Jezus, cały sok wylałem, człowieku. Kumasz? Ogromna szklanka, szklanka Coca-Coli, chłopie, z McDonalda soku została wylana. W sensie już jadę i za ponad godzinę będę. A, <laughs> a to co innego. To siemano, to siemano. Trzymaj się. Mam nadzieję, że potem wbijesz. Dobra, generate. Opis dwa osiem. Dobra, kurwa, tu jest wszystko mokre. Zaraz wracam. Ja pierdzielę. Jaki samolot? A trzysta dwadzieścia fly by wire. Dobra, jestem wyjątkowy. Matko kochana. Co? Czy ja tu nie mam Damwo? Ja coś źle zaznaczyłem? O Boże. Mam dość. Dwa. Nie robię tego streama. Za każdym razem coś muszę spierniczyć. Ja pierniczę, nie zdążę tego polecieć, tego lotu. Kurwa, oczywiście, że nie zdążę.
Sky Dubai four Kilo Bravo, cross runway three zero left at Alpha. Continue taxi via Kilo one zero, Mike one three Bravo, Mike, Mike one four Alpha. Cross runway three zero left at Alpha.
Matko święta droga.
Continue taxi via Kilo one zero, Mike one three Bravo, Mike, Mike one four Alpha, Sky Dubai four Kilo Bravo.
Czemu kurwa cała ręka mi się klei? Się nie da. Och. Nie wiem, czy ja tu polecę, czy ja tego nie polecę. Chyba tego nie polecę.
Mam to w dupie. Laldo. To już wpisałem.
Sky Dubai four Kilo Bravo, contact Dubai Tower one two six decimal seven seven five.
Możesz się zamknąć, SkyTube, albo... Nic nie umiem powiedzieć. Nie, nie lecę tego lotu.
Contact Tower one two six decimal seven seven five, Sky Dubai four Kilo Bravo, bye bye.
Kurwa, przepraszam, wszystko przez ten sok. Wszystko przez ten sok. Wszystko mi się tu kurwa klei. Przepraszam. Mam pytanie, czy opłaca się kupić Flight Simulator? Opłaca się, opłaca się, mi się wydaje, no. Znaczy zależy, jak wygląda twoje, wiesz, yy, twój stan finansowy, aczkolwiek ogólnie to jeśli cię stać, to się opłaca i nie, nie żebym to, to nie miało brzmieć wrednie jak coś, tylko tak w sensie, wiesz, o to mi chodzi, że to zależy od twojego stanu pieniężnego. Aczkolwiek moim zdaniem się opłaca, bo kurde fajne jest ogólnie. Albo se można jeszcze kupić X-Plane, on ma podobno lepszą fizykę. Ja mam X-Plane, ale w niego nie latam, bo ma gorszą grafikę i chłopie mnie ta grafika zraża ogólnie rzecz biorąc. Dobra, kończę tego streama, polecę o piętnastej może coś. Coś krótszego. Przepraszam was wszystkich. Nie wiem, że jestem generalnie głupi strasznie i tego. Przepraszam. No siema wszystkim. Siema Kakuba, siema Ksawery, siema. Siema wszystkim. Miłego wam życzę.